Witam serdecznie w kolejnym programie 1 na 1. Dzisiaj gościmy w siłowni Marleny Wawrzyniak i moim gościem jest wspomniana najsilniejsza Polka Marlena Wawrzyniak. Witam Cię, Marleno.
Witam serdecznie.
Na początek jeszcze właśnie to nawiązanie do naszej rozmowy sprzed kilku dni. Już chcę Ci podziękować od razu za tą rozmowę, bo wiem, jaki masz tryb treningów, tryb nocny, dokładnie.
Tryb nocny. <laughs> Tak.
No to zacznijmy. Skąd u Ciebie zainteresowanie tą dyscypliną sportu, siłowaniem na rękę?
Bardzo piękna, charyzmatyczna, wręcz pełna magii ta dyscyplina sportowa. Zresztą od zawsze interesowałam się sportami o zabarwieniu siłowym. Kiedy siłowanie na rękę chciałam zawalczyć, w tym czasie tego sportu nie było jeszcze w Polsce, dopiero od 13 lat. I tutaj akurat wprowadził ten sport Igor Mazurenko, a więc prezes federacji, naszej polskiej federacji. I tak droga moja <laughs> przygoda sportowa się rozpoczęła.
Właśnie, bo
Dosyć troszeczkę tak ciekawie, co prawda, bo to dużo takich było różnych dziwnych splotów, ale jak powiedziałam, to jest moja największa pasja i sobie nie wyobrażam dalej istnieć bez tej pasji sportowej w swoim życiu.
zadebiutowałaś 6 lat temu w Wodzisławiu Śląskim bodajże,
Ojej, takie informacje tak <laughs> wyszukałeś.
<laughs> jeśli dokładnie dotarłem do dobrych informacji.
<laughs> Oj, bardzo, oj, jakie te wspomnienia są takie dosyć bolesne. Tak, to był debiut, może teraz tutaj powiem szybciutko, tak, to był debiut. Może tak szybko zakończę, <laughs> zanim rozpocznę. Dosyć specyficzny, dosyć, jak to można powiedzieć, kontuzjogenny. Popełniłam błąd i doznałam bardzo poważnej wtedy kontuzji. Natomiast jak w każdej dyscyplinie sportowej, to jest ta największa sztuka i arcymistrzostwo podnieść się z tego upadku, a w tym roku to, co jest najpiękniejsze, to, co było wyczekiwane, właśnie ta ręka, ta lewa ręka zdobyła najwyższe trofeum, usłyszałam Mazurka Dąbrowskiego.
Mhm. Igor Mazurenko, bo o nim już wspomniałaś. On był gościem, on był moim gościem 2 tygodnie temu i on bardzo pochlebnie się wypowiadał na twój temat.
Jest głównym założycielem, tak, federacji. I vice versa. <laughs> Jak najbardziej.
Twierdził, że jesteś nawet odniósł się do niektórych szkoleń marketingowych, mówiąc, że Marlena Wawrzyniak jest wzorem, jeśli chodzi o Grudziądz.
Cieszę się bardzo.
Igor Mazurenko jeszcze jest, jak wiemy, założycielem w ogóle, twórcą, może twórca to jest za dużo powiedziane, twórcą polskiego armwrestlingu, dokładnie.
Polskiego armwrestlingu, tak, tak.
Mówiłaś, że zdobyłaś Mistrzostwo Europy na lewą rękę, prawą srebrno. Czy to jest jakaś, nie wiem, różnica?
Dwie ręce są nieobliczalne.
Prawa, lewa ręka, że na którąś czujesz się lepiej?
Nie, nie, zawsze... <laughs> Nie, nie, obydwie są, ja mam akurat, się cieszę, wyrównane, lewa i prawa, chociaż podczas walki czuję się lepiej na lewą rękę. Ale jak powiedziałam, każdy zawodnik z nas jest inny i to są takie predyspozycje genetyczne.
Ale to, co powiedziałam, odczułam ten smak złota i lewej, i prawej ręki. To był Puchar Świata, a to były Mistrzostwa Europy. Ale jedno i drugie złoto tak naprawdę jest taką magią i każdemu życzę tych najpiękniejszych złotych chwil.
Sprawa teraz, bo wygrałaś już dosyć dużo w swoim życiu, prawie wszystko,
Wszystkiego nigdy w życiu nie można osiągnąć i wygrać, i zdobyć. To jest aż niemożliwe. Natomiast tak, jestem spełnioną osobą jako zawodniczka, jako trenerka, bo nie tylko tutaj moje sukcesy, ale również zawodników. Mam naprawdę nie tylko wspaniałych ludzi jako ludzi, ale również jako sportowców, również z pięknymi tytułami, jeżeli chodzi o tą dyscyplinę sportową.
Ale chciałem nawiązać do tego, że mimo że jesteś tak bardzo utytułowanym jednak sportowcem, to nie często spotykamy cię w mediach, powiedzmy. O. Jak to robisz, że tak potrafisz to jakoś oddzielić?
Uciec, <laughs> uciekam w swój świat, <laughs> tak można powiedzieć, swój świat pasji i chyba to jest najbardziej cenne.
Uciec, o dokładnie uciec.
Ja cenię w życiu szczerość, życzliwość, serdeczność, dobroć serca. Mówiąc o dobroci serca, chcę podziękować tak naprawdę najbliższym i rodzicom, przyjaciołom, sponsorom, przede wszystkim głównemu sponsorowi klubu i miastu. Dzięki tak naprawdę ludziom dobrej woli, bo chyba to jest najpiękniejsze, bo ja bez tych właśnie osób, jak powiedziałam, o dobroci serca, nie spełniałabym się na takim poziomie. A ta droga, ta moja wędrówka życia jest usłana nie tylko sukcesami, ale również, bo porażki są wliczone w dzieło sportowca, natomiast dzięki nim tak naprawdę spełniam się w swojej przygodzie sportowej. I bardzo serdecznie dziękuję.
Z tobą 6 lat temu zadebiutowała także inna grudziądzanka, Marta Opalińska. Nie wiem, czy także mam dobre informacje akurat z tego.
Moja zawodniczka, tak, tak, tak.
Tak, twoja zawodniczka. Ona już...
Razem założyłyśmy też nasz klub. Wówczas jeszcze Marta jako juniorka, wówczas jako seniorka. Później już doszła Milena, Sławek, mamy jeszcze Macieja, mamy Stasia Gralaków, którzy nasz klub reprezentują. Natomiast jeżeli chodzi o Martę, jak najbardziej pełna podziwu dla tej osoby, bo wiele wyrzeczeń, chyba w każdym sporcie zresztą, determinacji, woli walki, którą sobą reprezentuje, obecnie studentką, ale ma piękne też sukcesy i zawsze jej powtarzam, że te sukcesy będzie miała do końca życia. Jest obecnie wicemistrzynią Europy Świata Juniorek. Europy i Świata Juniorek.
Uprzedziłaś moje pytanie. Chciałem się spytać, czy Marta Opalińska może być jeszcze lepsza, czy może być?
No bo ja się tym cieszę. Ja się cieszę jak najbardziej sukcesami. Ciężko mówić mi o swoich sukcesach, a łatwiej mówić mi o moich zawodnikach, jeżeli chodzi o te właśnie zdobycze <laughs> medalowe.
Właśnie, zawodnicy z Grudziądza, jak już tak jesteśmy w twojej siłowni, także oni tutaj na co dzień trenują.
Tak, w mojej miłości, pasji życia, tak.
Tak, dokładnie.
Czy siłowanie na rękę w Grudziądzu to jest jakiś sport bardzo popularny? Nie wiem, czy jesteś w stanie nam to powiedzieć.
Jeżeli chodzi o siłowanie na rękę, arm wrestling, tak nazwa właśnie brzmi, na całym świecie naprawdę, proszę mi wierzyć, jest bardzo popularny. Jest to sport bardzo taki showmeński, pokazowy, wizjonerski. Natomiast jeżeli chodzi o nasz kraj, myślę, że potrzeba troszeczkę czasu, jak wielu jeszcze są inne dyscypliny sportowe, które czekają. To jest jednym z moich wielu marzeń, aby ten sport był sportem olimpijskim, ale jak powiedziałam, na wszystko potrzeba czasu. Mam nadzieję, że się doczekam. Będę miała 90, <laughs> kto wie, <laughs> czy nie wystartuję jeszcze. Żeby tylko dożyć w zdrowiu przede wszystkim. To jest chyba najważniejsze. Natomiast jeżeli chodzi o Grudziądz, myślę, że my, powiedziałeś w mediach, my bardzo, bardzo dużo się pokazujemy. Jesteśmy zapraszani na różne pokazy, eventy, promujemy to miasto, jeżeli chodzi o nasze osoby, o sukcesy, a chyba to jest najistotniejsze, żeby, może nie tyle co promocja, ale to nasza pasja wewnętrzna. Ja każdemu życzę takiej pasji i takiego szczęścia, radowania się z tego, co się robi, to, co się kocha, to jest chyba najpiękniejsze.
To teraz może o typowej już technice siłowania na ręce, bo Igor Mazurenko opowiadał nam, jak to jest w rywalizacji mężczyzn, a teraz może kilka słów o tym, jak to jest w rywalizacji kobiet.
Kobiet. Nie doświadczysz tego <laughs> w rywalizacji kobiet.
No niestety. <laughs>
Natomiast ja powiedziałam, poziom w ogóle, jeżeli chodzi o kobiety, na całym świecie naprawdę jest bardzo, bardzo wysoki. Zresztą może tak to jeszcze szybciutko wspomnę, również poziom Polski naprawdę dobija już do tej czołówki. Mamy wspaniałych zawodników, jeżeli chodzi o czołówkę światową. Natomiast jeżeli chodzi o kobiety, to jest też na tyle fajny sport, że to są, jak sport siłowy, są kategorie wagowe, a więc Mistrzostwa Polski, może od razu wyjaśnię, są kategorie wagowe i dwie osoby pierwsze kwalifikują się na Mistrzostwa Europy i Świata. Dlatego się o kobiety. Ale jak powiem króciutko, bo to troszeczkę dłuższa już wypowiedź by była, są, jeszcze raz powtórzę, naprawdę w tym sporcie są bardzo utytułowane zawodniczki, wielokrotne mistrzynie świata. Miałam niejednokrotnie okazję spotykać się przy stole. I teraz tutaj powiem, nie, no powiedziałeś, krótki staż mam, zgadza się. Staż jest bardzo istotny, to doświadczenie przy stole, ale jeszcze są inne komponenty, które sprawiają o zwycięstwie. Siła, jedną z wielu komponentów, ale technika. Technika, szybkość, no i oczywiście psychika. To jest podstawa w sportach walki. Bardzo ważna.
No a właśnie, jeszcze na chwilę wracając do tych grudziądzkich zawodników, czy oni mają możliwość, żeby w przyszłości też stać się najlepszymi na świecie? Przynajmniej ci, którzy zaczęli niedawno, tak może wspomnę.
Ja oczywiście dążę do tego, bo to by był już mega mistrzowski sukces dokonać jako ja zawodniczka plus i trenerka, i zawodniczka dla siebie samej i dla moich właśnie podopiecznych. Natomiast to jest naprawdę ciężka praca treningowa. To tak może z boku wygląda pięknie, chwytamy się za dłonie, <laughs> balansują prawo, lewo, wygrana, ale proszę mi wierzyć, to są godziny, wiele godzin spędzonych nie tylko na siłowni, to są sporty, to są treningi Ekstremalne, siłowe, właśnie techniczne, szybkościowe. Naprawdę mogłabym tutaj wymieniać całe walory tego wszystkiego. I przede wszystkim, jak wspominam zawsze, to słowo używam, ta wewnętrzna pasja. I natomiast zapytałeś się, czy mają szansę. Każdy ma szansę być najlepszym. Ale trzeba na to ciężko pracować.
A właśnie, a jakie predyspozycje trzeba mieć, żeby zacząć w ogóle udział w tej dyscyplinie? Nie wiem, ile trzeba mieć lat, czy są jakieś czy są jakieś wymagania wiekowe, siłowe?
Zawsze się powtarza predyspozycja genetyczna. Ojej, tam lata. Ja już... <laughs> Ja <laughs> lata. Nie, oczywiście. Ja powiedziałam, że moim marzeniem być bardzo, bardzo długo być w tym sporcie, bo w tym sporcie nie dodałam, jeszcze są juniorzy, są seniorzy. Od 21 roku są seniorzy, są mastersi, grandmastersi, wręcz niepełnosprawni, to jest bardzo też ciekawe, że razem to jest wszystko pięknie, w całą piękność połączone. Natomiast tutaj wiek nie gra roli oczywiście. A natomiast też, żeby nikt nie pomyślał, załóżmy, że ktoś jest załóżmy silny, trenuje na siłowni i ma szansę w tej dyscyplinie sportowej się odnaleźć. Powiedziałam nie tylko predyspozycje genetyczne, ale przede wszystkim to, co najważniejsze, trzeba to po prostu kochać, jak w każdym sporcie, żeby się odnaleźć, spełnić, trzeba po prostu to kochać i pracować, trenować, wierzyć w siebie przede wszystkim, wierzyć w siebie. Jeżeli wierzysz w zwycięstwo, to zwycięstwo uwierzy w ciebie. To jest takie też dosyć ciekawa sentencja.
Jeszcze tak wracając do twojej przeszłości, bo jakiś czas temu byłaś w przeszłości, jakiś czas temu pracowałaś jako nauczycielka WF-u.
Przeszłości. Aż nie pamiętam tej przeszłości.
Jak wspominasz tamten okres czasu?
Tak. Bardzo dobrze. Ja się spełniłam jako nauczyciel wychowania fizycznego. Niesamowite też wspomnienia, jeżeli chodzi o klasy sportowe, bo to są też przeżycia, kiedy się zdobywa, prawda, z nimi sukcesy. Natomiast zawsze marzyłam i to niejednokrotnie powtarzałam o swojej siłowni, aby pielęgnować sylwetki ludzkie, rzeźbić wręcz własnymi rękoma, bo ciało jak plastelina, prawda, doskonalać te sylwetki, to marzenie się moje spełniło. To chyba jedno z najpiękniejszych moich marzeń. Jeszcze jedno zostało, jeżeli chodzi o aspekt sportowy marzenia. Wiemy jakie, bo wcześniej wspominaliśmy w rozmowie przed nagraniem. Jeszcze jeden krążek, który czeka na spełnienie.
No właśnie, bo to kolejne pytanie. No jak mówię, w sporcie wygrałaś już prawie wszystko.
Prawie wszystko.
Ale czy jest jeszcze coś, no właśnie to, tak, w sporcie, to, co chciałabyś jeszcze osiągnąć, zdobyć?
W sporcie, dobrze, że ujęłaś w sporcie, bo życie, sport razem, tak. Tak, jeszcze został ten jeden krążek. Jak powiedziałam, spełniam się jako trener i jako trenerka i jako zawodniczka, natomiast brakuje mi jeszcze jednego krążka w zabarwieniu <laughs> złotym, o tym kolorze niezwykłym. Jeżeli chodzi o Mistrzostwa Świata, Puchar Świata i Mistrzostwa Europy, będą oczywiście co roku i bym chciała to potwierdzać swoją klasę i swoimi walkami. Natomiast w tym roku, kiedy były Mistrzostwa Świata w Polsce, na polskiej ziemi, Było niesamowitym pragnieniem zdobyć właśnie tutaj. Była ta presja, może to też troszeczkę gdzieś zahamowało wejść na ten sam szczyt, natomiast też jak patrząc później po walkach, nic tutaj do końca mieć o błędach sędziowskich, bo w tym momencie już trzeba zresetować umysł, trzeba dalej podążać. Stworzyłam nowy program treningowy, bo to jest taka też jedna z moich wielu właśnie takich pasji, jeżeli chodzi o programy treningowe. I mam nadzieję, że w przyszłym roku tego medalu już nie odbierze.
Masz jakiś swój wzór, bo wzory w sporcie są, jak wiem, ważne. Jakiś wzór do naśladowania może.
Ja nigdy nie kierowałam się wzorami, nie, może bardziej wartościami ludzkimi. Dla mnie to jest bardzo ważne w życiu i w człowieku, jego osobowość i wartości, którymi się kieruje. To jest moje chyba takie bardziej motto, prawda?
Też tak na zakończenie, powoli kończy się ten 2013 rok. Może nie będę pytał o podsumowanie tego roku, ale o plany na ten przyszły, 2014.
Myślałam, że będzie inne pytanie.
Poza Mistrzostwami Świata oczywiście.
Bo zawsze marzenia głośno wypowiedziane nie spełniają się, natomiast marzenia, wiadomo, życiowe zostawmy gdzieś w mojej głębi. Niech to jest taka moja tajemnica. Natomiast jeżeli chodzi o plany sportowe, to oczywiście, jeżeli chodzi o mnie i o moich zawodników w armwrestlingu, chciałabym, aby również zasmakowali tego podium Mistrzostw Europy i Świata. Na to będziemy pracować, na te chwile piękne, niepowtarzalne. Natomiast życzę wszystkim, korzystając z okazji, każdym sportowcom z każdej dyscypliny sportowej przeżywania właśnie tych złotych chwil. Serdecznie pozdrawiam.
Mówiła Marlena Wawrzyniak.
<laughs> Dziękuję.
<laughs> Oczywiście życzymy Ci tego złota przede wszystkim na Mistrzostwa Świata i mam nadzieję, że potem nie skończysz kariery.
Tak. Jak powiedziałam, do 90.
No to trzymamy za słowo.
99, <laughs> niech tak będzie tajemniczo, prawda?
Trzymamy za słowo. Moim Państwa gościem była Marlena Wawrzyniak, najsilniejsza Polka. Ja zapraszam na kolejny program już za 2 tygodnie. Do zobaczenia.
Dziękujemy.